Dzień dobry, z tej strony Baranek Merip, a to ostatni odcinek z tej gierki. Będziemy kończyć na obcinaniu mydła, a zaczynać będziemy dmuchaniem balona. Nadmucham i się rozbije. Poczekajcie. Trzeba cały czas klikać i klikać, aż to się nadmucha ten balon. I siup, i pyknął, i nie ma go. Rzucanie kostką trzeba potrząsnąć. Ła. No ładna liczba, może jeszcze raz spróbuję. Sześć mi wypadło. Okej, kolejny to będzie, co to jest? To jest rzucanie, to jest łatwe. Ojej, zapomniałem jak to się robi, a strzeliłem. Okej. Postaram się teraz wycelować. Dobra. To jest łatwe. To jest mega łatwe. No dobra, dwa punkty zdobyłem, pokazałem o co chodzi. Kolejne jest układanie puzli. No to ja wam podam od, y, taktykę, tak jak w odcinku, który się, y, który usunąłem przypadkowo, że tutaj najpierw trzeba ułożyć z boku, y, ten, nie z boku, tylko jak to się nazywa? Ram, ra, ramka, to jest chyba ramka. Trzeba najpierw ułożyć, a nie, no dobra, przepraszam, że tak wkładam teraz, ale tak mi się pod rękę bierze i ja biorę wszystko pod rękę, ale najpierw powinienem, żeby było mi łatwiej ułożyć, jakby to były większe puzzle, najpierw ramę, czyli ja wam pokażę, o, to jest co jest po boku, nie przejadę, no, nie pokażę, no patrzcie, o, o to, a nie w środku najpierw budować, no to jest jak w prawdziwym życiu budujecie puzzle. Kolejne to jest coś takiego. Tu jest napisane, to odwróćcie sobie ekran. Yy, połóż się na łóżku i patrz w niebo. I wtedy komórkę bierzemy do góry i widzimy gwiazdy, gwiazdy i wszędzie są gwiazdy, a tutaj są, nie wiem, czy to są góry. Napisz w komentarzu, czy to są góry, czy nie. Okej. Kolejne. To napiszę coś na tej klawiaturze, zrobię cięcie na chwilę, poczekajcie. Okej, napisane już po cięciu. Przeczytaj sobie, obróć sobie ekran pod kątem i zobacz, co napisałem. Już przeczytałeś? To wychodzę. Kolejny to była klawiatura, teraz układanie kostki Rubika. Jak coś, to na tamtym odcinku nie ułożyłem kostki Rubika, na tym też nie obiecuję, że ułożę, bo nie wiem, kto lubi z was układać kostkę Rubika, to lubi, ale, ale dla mnie ja jakoś niezbytnio lubię układać kostkę Rubika. Okej. Kolejne to jest kaczuszka. Słuchajcie kaczuszki. Będę teraz cicho, żebyście słyszeli kaczuszkę.
Słyszeliście? Oje, o co się dzieje? Co to mydło robi? Proszę bardzo. Ta kaczka jest epicka. Kolejne to jest granie w, to jest tenis stołowy. Na tamtym odcinku, co usunąłem przypadkowo, to bot mnie ograł, ale spróbujmy, czy ja go ogram. To ja zauważyłem, że usunąłem, a te filmy będą lepszej jakości. W sensie le- lepiej będą zrobione niż były. Okej. Okay. Ograłem bota, proszę bardzo, na odcineczku. Okej, to jest tak, że tutaj mam minus i to będą latać za mną to. To będzie za mną latać, ale odwrócę i wszystko będzie się starało ode mnie oddalić. Oj. Będzie się ode mnie starało oddalić. A poczekajcie, zrobię cięcie. Okej, już cięcie minęło, teraz będzie gra pamięciowa. Czym włączę? Gra pamięciowa polega na tym, że musimy, no wiecie na czym polega, że musimy odwracać i patrzeć, co do czego pasuje. To jest, trzeba zapamiętać. Tu były truskawki, z tego co pamiętam, tutaj. O, wiśnie były tutaj, pamiętam. Tu było... Ej, naprawdę mi lepiej idzie niż na wcześniejszych odcinkach. To są lepszej jakości odcinki. Naprawdę mówię wam. Nie. Co? Przypadkowo wiem. Ale dobra. No to widzicie, gra pamięciowa poszła szybciutko. I o, teraz jest śmieszne. Najpierw zróbmy idealne. Dobrze. A teraz? A teraz przypalimy. Przypalimy. I zjedz sobie smacznego. <laughs> Pokaszlał tym. Dobra. Kolejny to jest gra na pianinie. Oceń w komentarzach, jak gram na pianinie. To jest pianino, czy to fortepian? To jest chyba mały fortepian? Nie wiem, co to jest. Dziękuję bardzo. Malowanie płotu. To jest przedostatnie. Nie, nie jest przedostatnie, to jest czwar- to już jest prawie ostatnie. No jeszcze będą ten, coś tam jeszcze trzy będą. Pies mi szczeka tutaj. Jakiś pieseł. Dobra. Jest kolejne malowanie płotu. To jest obcinanie włosów. To jest proste, to tam tu się nic nie robi, tylko klika, żeby obciąć włos. Kolejne to jest ocencie moją grę to takie jakby gitarze. Widzę, jak wiesz co to jest, napisz w komentarzu, bo jestem ciekaw. Bo gitara takich dźwięków nie wydaje.
Jak zawsze oceń, jak ładnie gram na gitarze. Ej, to jest straszne. Ej, czy was uszy bolą, jak słyszycie tą gitarę? Nie wiem. Ej, w ogóle to jest jakaś miniaturka jakiegoś noża, a, a to jest gra na gitarze. Nie wiem. Chociaż mi, dla mnie to wygląda jak nóż jakiś. Obcinamy mydło. I to wszystko z tej serii. Nara, a tu jest jeszcze inne mydło kolorowe. Inne kolorowe. Ale to już wszystko z tej serii. Do widzenia. Na razie. Papa. Pa.